Обменяли на Лорана Винатье, которого на следствие уголовное дело о шпионаже.
Francuski badacz Laurent Vinatier powrócił do Francji po pobycie w więzieniu w Rosji od czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
К вопросам о его помиловании шпионаже ему грозило лет.
Jego uwolnienie jest wynikiem wymiany więźniów z rosyjskim koszykarzem.
Касаткина задержан во Франции
Daniil Kasatkin był przedmiotem amerykańskiego nakazu aresztowania i został zatrzymany na lotnisku w Paryżu.
Сам россиянин не раз заявлял, что не знает, чем его обвиняют.
Rosyjski koszykarz był podejrzany o udział w atakach ransomware na około dziewięćset firm, w tym dwie amerykańskie instytucje federalne.
А в Париж он прилетел, чтобы сделать предложение своей девушке. Как уточнили в ведомстве, на
Nasz rodak Laurent Vinatier jest wolny, ogłosił prezydent Francji Emmanuel Macron na portalu X, informując, że badacz znajduje się już na terytorium Francji. Głowa państwa wyraziła wdzięczność agentom dyplomatycznym za ich mobilizację. Laurent Vinatier, badacz specjalizujący się w byłym bloku sowieckim, został aresztowany podczas pracy dla Centrum Dialogu Humanitarnego. Szwajcarska organizacja pozarządowa pośredniczy w konfliktach poza oficjalnymi kanałami dyplomatycznymi, szczególnie na Ukrainie. Laurent Vinatier został skazany na trzy lata więzienia za brak rejestracji jako zagraniczny agent.